Witajcie, drogie dzieci, tu wasz ulubiony Jeż Trosiek. Dziś opowiem wam bajkę o podarunku żurawia. Bajka pochodzi z odległych Chin. Chodź, maleństwo, wejdź do łóżeczka, przykryję cię cieplutką kołderką. O czym ci dziś opowiedzieć? Opowiem ci o podarunku żurawia. Nie znasz tej bajki? Więc posłuchaj. W odległych Chinach u podnóża góry Tien Shan leżała mała wioska Longwei. Stało tam zaledwie kilka chat. Mieszkańcy wioski byli ubodzy. Jedyne, co posiadali, to maleńkie pola ryżowe. Szli na nie co rano, by ciężko pracować. W wiosce tej mieszkał mały chłopiec imieniem Xien An ze swoim dziadkiem Lao Zengiem, najstarszym człowiekiem w wiosce. Starzec dawno już stracił siły do pracy, lecz jego umysł nadal był bystry. Służył radą każdemu, kto o nią poprosił. Xien An był najbiedniejszy z całej wioski. Od wielu lat nosił to samo zniszczone kimono, ale nie przejmował się tym. Wszystko, co udało mu się zarobić ze sprzedaży ryżu, poświęcał dla dziadka, pragnąc mu umilić ostatnie lata życia. Pewnego ranka, gdy Xien An jak co rano wędrował na swoje poletko, usłyszał krzyk żurawia tak żałosny, że aż serce ścisnęło mu się z żalu. Rozejrzał się wokoło, próbując dostrzec nieszczęsnego ptaka. Wypatrzył go w pobliskich zaroślach. Ptak szamotał się w krępujących go sidłach. Xien An podbiegł do żurawia. Zauważył, że ma złamane skrzydło. Bał się podejść bliżej, by nie wystraszyć jeszcze bardziej uwięzionego ptaka. Ale wiedział, że musi go uwolnić, inaczej żuraw zginie. Wbrew obawom chłopca, ptak się uspokoił, jakby prosił go o pomoc. Xien An nie zwlekał dłużej. Szybko rozplątał sidła i delikatnie wyjął złamane skrzydło. Żuraw spojrzał na niego z wdzięcznością i odszedł. Chłopcu żal było rannego stworzenia, lecz cóż więcej mógł zrobić? Westchnął ciężko i ruszył w dalszą drogę. Wieczorem, przy skromnej kolacji, opowiedział dziadkowi, co go do tego dnia spotkało. Lao Zeng wysłuchał opowieści, zamyślił się, po chwili patrząc wnukowi w oczy, rzekł: Postąpiłeś szlachetnie, chłopcze. Pewnego dnia zostaniesz za to wynagrodzony. Mieli już położyć się spać, gdy Xien An usłyszał hałas za drzwiami. Odsunął je cicho i zobaczył leżącą na progu dziewczynę. Wyglądała, jakby przebyła daleką drogę. Nogi miała poranione, kimono podarte. Xien An chciał ją podnieść, ale gdy dotknął jej prawej ręki, krzyknęła z bólu. Ręka była złamana. Xien An spojrzał na dziadka. Ten nie odezwał się ani słowem, jedynie skinął głową. Chłopiec wiedział, że ten gest był odpowiedzią na pytanie, którego nie zdążył jeszcze zadać.
Wziął więc dziewczynę na ręce i wniósł do domu. Położył ją delikatnie na swojej macie i opatrzył rany. Przyniósł też miseczkę ryżu, by choć troszkę zaspokoiła głód. Dziewczyna nie odezwała się słowem, ale Xien An nie nalegał. Pomyślał, że kiedy przyjdzie na to czas, na pewno powie, jakiż to los ją tu przywiódł. I tak tajemnicza nieznajoma zamieszkała z nimi. Xien An każdego ranka wychodził na pole, a dziewczyna zostawała ze starym Lao Zengiem. Śliczna czarnowłosa całkowicie odzyskała zdrowie i siły i choć nie wypowiedziała dotąd ani jednego słowa, wszyscy w wiosce bardzo ją polubili. Nazwali ją Haritao, co znaczy dająca radość. Dzieci chętnie się z nią bawiły, a każdy, kto tylko na nią spojrzał, rzeczywiście stał się bardziej radosny. Xien An zawsze patrzył na nią z podziwem. Jej niezwykła uroda go onieśmielała. Stary Lao Zeng spoglądał na młodych i się cieszył. Czuł, że teraz może spokojnie odejść. Jego wnuk nie zostanie już sam. Mijał czas, nadeszła jesień. Dni robiły się coraz chłodniejsze. Xien An zauważył, że coś się zmieniło. Haritao przestała się uśmiechać. Chodziła coraz bardziej przygnębiona. Nocą, gdy wszyscy kładli się spać, wymykała się z domu. Wtedy na drugim końcu wioski słychać było cichy stukot krosen. Działo się tak wiele nocy z rzędu. Xien An postanowił dowiedzieć się, dokąd nocami chodzi Haritao. Miał nadzieję, że dzięki temu pozna przyczyny jej smutku. Gdy głęboka ciemność spowiła ziemię, Haritao cichutko wyszła i pobiegła do domu stojącego na końcu wioski. Xien An ruszył za nią. Widział, jak w chacie rozbłysło światełko i rozległ się stukot krosen. Xien An podszedł do drzwi najciszej, jak tylko potrafił, najdelikatniej jak mógł. Przesunął drzwi i zamarł. Przy krośnie stał żuraw i tkał płótno. Dziobem wyrywał sobie pióra ze skrzydła i wplatał je w tkany materiał. Xien An osunął się na kolana. Nie mógł uwierzyć w to, co widział. Bowiem w tym ptaku rozpoznał żurawia, którego mu kiedyś pomógł. Zerwał się i pobiegł do domu. Haritao nie wróciła już tej nocy. Rankiem Xien An obudził się smutny. Spojrzał na śpiącego dziadka i usiadł obok niego. Chciał mu opowiedzieć, co zobaczył zeszłej nocy. Gdy ujął dłoń staruszka, dreszcz przeszedł mu po ciele. Ręka starego Lao Zenga była zimna. Chłopiec zrozumiał, co to oznacza. Został sam na świecie. Lao Zeng odszedł. Xien An zakrył twarz dłońmi i zapłakał gorzko. Tego samego dnia pochował dziadka i wrócił do pustego domu. Był to dzień Bożego Narodzenia, a on został zupełnie sam.
Siedząc w ciemnościach, rozmyślał nad swoim dalszym życiem. Nagle usłyszał hałas na podwórzu. Odsunął drzwi i spojrzał zdumiony. Przed domem stał żuraw, trzymający w dziobie zawiniątko. Xien An wiedział, kogo ma przed sobą. To była Haritao w swojej prawdziwej postaci. Podszedł bliżej. Żuraw podał mu zawiniątko. Xien An wziął je do ręki i rozwinął. Był to najpiękniejsze kimono, jakie kiedykolwiek widział. Z błyszczącego srebrem i lśniącego błękitem płótna, przeplatane piórami, szata godna cesarza. Xien An zrozumiał w tej chwili wszystko. To podarunek żurawia za ocalone życie. Dar Haritao. Podarunek, który zmieni jego życie, jeśli go przyjmie. Xien An w całkowitym milczeniu patrzył na Haritao, żurawia. Ukłonił się głęboko. Przyjął jej dar. Ciszę nocy przerwał krzyk żurawia. Była w nim radość. Wyrwani ze snu mieszkańcy Langwei wyszli ze swoich domów. Ukazał im się niezwykły widok. Na środku wioski stał dumnie żuraw, a obok niego uśmiechnięty Xien An. Wszyscy wiedzieli, jak zakłada na siebie przepiękne srebrno-błękitne kimono i przemienia się w żurawia. Zapadła cisza. Ludzie nie wierzyli własnym oczom. Żurawie wzbiły się w niebo, zatoczyły krąg nad wioską i odleciały. I w tej ciszy rozległ się krzyk żurawia. Ludzie zrozumieli, że to Xien An mówi im: żegnajcie. Kilka kobiet zapłakało. Dzieci pytały, czy Haritao i Xien An jeszcze kiedyś przylecą do wioski, lecz nikt nie znał odpowiedzi na to pytanie. Mały Czulaj wrócił z rodzicami do domu. Z papieru zrobił dwa żurawie i zawiesił je na świątecznej choince. Patrząc na nie, czuł, że pewnego dnia żurawie wrócą. I ty, kochane maleństwo, może je kiedyś spotkasz. Zamknij oczy i pomyśl o swojej choince. Może też zawiesisz na niej dwa papierowe białe żurawie. A teraz zaśnij. Chyba ktoś na ciebie czeka w cudownej krainie twoich snów. Koniec.